Ci, którzy są dzisiaj w kościele grzeszników, bez względu na to, czy są wyznawcami, czy tych, którzy mają wyznawców, czy wyznawcy, czy ci, którzy posiadają wyznawców, jednakowoż mają przystęp do Boga, kiedy się nawrócą, kiedy uwierzą Chrystusowi. I dlatego nikt im nie zabrania wejść do Boga. Oni mogą tylko sami zabronić sobie wejść do Boga przez niewłaściwe rozumienie usprawiedliwienia, o czym mówi święty Paweł w liście do Rzymian, rozdział 10, werset 1. Tu jest napisane: bracia, z całego serca pragnę ich zbawienia i modlę się za nimi do Boga, bo muszę im wydać świadectwo, że pałają żarliwością ku Bogu, nie opartą jednak na pełnym zrozumieniu. Albowiem nie chcąc uznać, że usprawiedliwienie pochodzi od Boga i uporczywie trzymając się własnej drogi usprawiedliwienia, nie poddali się usprawiedliwieniu pochodzącemu od Boga. A przecież kresem prawa jest Chrystus dla usprawiedliwienia każdego, kto wierzy. Więc nikt ich nie zatrzymuje. Wszyscy są powołani i wszystkich Chrystus powołuje, a jeżeli nie chcą do Boga pójść, to tylko z własnej winy, ponieważ uznają działanie lucyferyczne, dokładnie mówię antychrysta, jako działanie obowiązujące w Kościele grzeszników i działanie, że samodzielna praca i samodzielne usuwanie grzechów jest nagradzane, a nie samowola wynikająca z tego, samowola innego rodzaju, czyli pycha, że jestem wolny od grzechów, no i cóż mi zrobicie? Jestem wolny od grzechów, bo nie to jest moja sprawa. Jestem wolny od grzechów, bo Chrystus mnie uwolnił, bo to jest Jego dzieło było zadane przez Boga. I On dokonał tego dzieła i Chrystus, Bóg Ojciec, zaświadczył o Jezusie Chrystusie, ujawniając, że dokonał dzieła, czyli uwolnił nas od grzechów. I dziwię się temu, kim są ci, którzy tak arogancko sprzeciwiają się Chrystusowi. Z taką butą i bezczelnością. Dosłownie tak jest, butą i bezczelnością sprzeciwiają się Bogu, uznając siebie za większych od Boga i nagradzając, list świętego Pawła do Rzymian, rozdział 1, werset 32. I nagradzając, oni to, mimo że dobrze znają wyrok Boży, że ci, którzy się takich czynów dopuszczają, winni są śmierci, nie tylko je popełniają, ale nadto chwalą tych, którzy to czynią. Czyli to jest bezczelność. To jest bezczelność i arogancja, ogromna bezczelność i arogancja względem Boga.
gdzie mówią w taki sposób. List świętego Pawła do świętego Piotra, rozdział 3, werset 3, a może 4. I będą mówili, gdzie jest obietnica Jego przyjścia, odkąd bowiem ojcowie zasnęli, wszystko jednakowo trwa od początku świata. I nie chcą uznać jednej rzeczy. Nie wiedzą bowiem ci, którzy tego pragną, że niebo było od dawna i ziemia, która z wody i przez wodę zaistniała na Słowo Boże i przez nią ówczesny świat zaginął wodą zatopiony, że to samo Słowo zabezpieczyło obecne niebo i ziemię jako zachowane dla ognia na dzień sądu i zguby bezbożnych ludzi. I tutaj przeczytam werset, który dalej jest, 13. Oczekujemy jednak według obietnicy nowego nieba i nowej ziemi, w której będzie mieszkała sprawiedliwość i hiperlink, sprawiedliwość. Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie. Stamtąd też jako Zbawcę wyczekujemy naszego Pana, naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobne do swego chwalebnego ciała tą potęgą, jaką może On wszystko, także, tą potęgą, jaką może On także wszystko, co jest sobie podporządkować. I Sofoniasz. W dniu tym nie będziesz się wstydzić wszystkich twoich uczynków, przez które dopuściłeś się względem mnie niewierności. Usunę bowiem wtedy spośród ciebie pysznych samochwalców twoich i nie będziesz się więcej wywyższać na świętej mej górze. I zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana.